Moja pierwsza przygoda z P R-em tak naprawdę rozpoczęła się przypadkiem. Czy była to taka strzała Amora? Na pewno były to fajne randki, takie, którym towarzyszy podekscytowanie, że to wszystko jest takie nowe, takie pierwsze. To była decyzja, która bardzo otworzyła mi głowę. I sama się nie spodziewałam, że tak naprawdę to jest tak szeroka branża, tak szeroka dziedzina. Idąc w P R, w ogóle nie do końca wiedziałam, z czym to się je i w ogóle o co chodzi. Uczyłam się tak naprawdę po kolei, e, kroczek po kroczku. Motywacja do pracy dla mnie to tak naprawdę ludzie, którzy mnie otaczają. To jest cały team, który ma jeden cel. Chcemy przekazywać to, co jest ważne dla tej marki. Chcemy opowiadać, co sprawia, że mocniej bije nam serce i myślę, że to jest ta największa motywacja. Ale jest to też ogromna kreatywność i, i myślę, że tutaj przede wszystkim są potrzebne takie małe wyzwania. I tak, czasami właśnie, e, jestem szalona i na takie się porywam. Tak naprawdę sukces to przede wszystkim satysfakcja z tego, co robię na co dzień. Czasami gdzieś przechodzę, widzę i mówię, o, dla nich coś robię. Im pomagam sprawiać, żeby docierali ze swoimi pomysłami do większego grona osób. I tak naprawdę myślę, że to jest taką, e, największą radością. Jeśli chcecie sprawdzić, co jesteście w stanie zrobić, a o co się nie posądzacie, no to właśnie trzeba spróbować P R-u.